I tak prezentują się najnowsze słuchawki od Apple, czyli AirPodsy trzeciej generacji. Cześć, z tej strony Mateusz. Jak widzicie, mam już w swoich rękach najnowsze bezprzewodowe słuchawki od Apple, czyli AirPods trzeciej generacji. To są te słuchaweczki, które zostały w zeszłym tygodniu zaprezentowane. Niestety jako jedyne, ze względu na to, że myśleliśmy tak trochę potajemnie, że może AirPods Pro drugiej generacji się pojawią, ale nic z tych rzeczy. Plotki, które się pojawiają, mówią raczej o połowie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, więc musimy niestety uzbroić się w cierpliwość. Niemniej te słuchawki, czyli gwoźdź dzisiejszego programu, tego filmu, przeszły naprawdę niezłą metamorfozę, chociaż dalej to są słuchawki douszne, a nie dokanałowe, ze względu na to, że sama ta konstrukcja, pomimo tego, że jest odmieniona, nie wchodzi aż tak bardzo do naszego ucha, a z drugiej strony nie ma też tych gumek. Niemniej na zmianie budowy czy designu się oczywiście nie kończy. Słuchawki mają mieć wzmocniony dźwięk, mają po prostu teraz lepiej grać. Nie mają co prawda dalej A N C, ale mają inne systemy, które mają pozwalać na cieszenie się lepszą muzyką. To zobaczymy sobie oczywiście w praktyce, jak to będzie wyglądać. Natomiast powiem Wam uczciwie, jeszcze nie otwierając tego pudełka, więc to jest naprawdę taka hipoteza, takie założenie, że moim zdaniem będzie im ciężko przebić ofertą jakby AirPods Pro, które kosztują u resellerów czy w elektromarketach dziewięćset dwadzieścia do dziewięćset pięćdziesiąt złotych, a w promocjach jeszcze taniej. Tutaj regularna cena to jest dziewięćset pięćdziesiąt złotych, a jednak wydaje się, że ta propozycja jest gorsza od AirPodsów Pro. W związku z tym ja, mówiąc szczerze, nie wiem, czy Apple sobie nie strzeliło trochę w kolano z tą ceną, z tym produktem, bo nie wiem, jak pozytywnie musiałoby mnie zaskoczyć, czy jak dobrze grać, żebym powiedział, ach, w zasadzie jak macie do wyboru w tej samej cenie, niemalże w tej samej cenie obie te pary słuchawek, to weźcie AirPodsy trzy. Chyba tak niestety nie będzie. Niemniej za kilka dni o tym wam powiem w jakichś porównaniach, testach. Na tę chwilę rozpakujmy sobie te słuchawki i zobaczmy, jakie są moje takie pierwsze wrażenia. A swoją drogą, gdybyście chcieli kupić te słuchawki, niezależnie czy to AirPodsy trzeciej generacji, czy AirPodsy Pro, to możecie to zrobić w sprawdzonych sklepach, w elektromarketach, w których dosyć często pojawiają się promocje, więc warto sobie tam polować na różnego rodzaju okazje, bo po prostu będziecie mogli oszczędzić jakieś pieniądze. Linki są oczywiście w opisie tego filmu. No i nie przedłużając więcej, skupmy się na unboxingu. A jeśli to wideo wam się spodoba, to możecie zostawić łapkę w górę i subskrybować kanał, aby nie przegapić żadnych nowych filmów, które będą pojawiały się z tym sprzętem. Apple tutaj zmieniło podejście w ogóle w całej linii swoich produktów do samych pudełek, ze względu na to, że są one teraz bardziej eko, nie mają już żadnej folii ochronnej, tylko mają takie plomby. Wita nas oczywiście instrukcja z Design by Apple in California. Sprawdźmy szybko, czy są naklejki. Oczywiście, że nie ma. Apple nie dodaje do tego typu akcesoriów niestety naklejek, no ale okej, będziemy musieli to jakoś przeżyć. Zdecydowanie ważniejszą sprawą jest tutaj to nowe pudełko, które mieści właśnie najnowsze AirPods trzeciej generacji. I tak ono się prezentuje. Dla porównania pudełko z AirPodsami Pro jest nieco większe. Jak widzicie, tutaj jednak te boczne krawędzie trochę wystają, w związku z tym Apple bardzo mocno się inspirowało, ale nie skopiowało jeden do jeden. Z drugiej strony warto powiedzieć o tym, że teraz mamy też MagSafe, w związku z tym te słuchawki idealnie przylegają do tej ładowarki.
Jeśli się zdziwicie, dlaczego tutaj to działa, a tutaj nie, tutaj też można na siłę to robić, tylko niestety trzeba bardzo dobrze trafić, a z drugiej strony one nie będą się na przykład trzymać, jeśli byście je chcieli trzymać w pionie, chociaż kto to robi. Niemniej chodzi mi po prostu o to, że jak je położycie, to zawsze musicie się męczyć z ich dopasowaniem, ja tak czasami robiłem. Swoją drogą widziałem, że też AirPods Pro pierwszej generacji pojawiły się jakby z tym pudełkiem MagSafe, ale w regularnej cenie, w związku z tym uważam, że lepiej jednak oszczędzić te dwie, trzy stówki i kupić z tym normalnym pudełkiem, no bo bez sensu tak naprawdę za te udogodnienie dopłacać aż tyle. Ale okej, musimy przejść do gwoździa dzisiejszego odcinka, ale zanim to jeszcze zrobię, zerknijmy sobie na to, co jest w pudełku. Jak widzicie, mamy tutaj kabel Lightning z jednej strony, a z drugiej U S B typu C. Apple dalej się nie zdecydowało wyeliminować Lightninga z iPhone'a i między innymi właśnie słuchawkami AirPods. W związku z tym, jeśli chcielibyście ładować po kablu, bo na przykład wam się spieszy, no to musicie dalej używać tego starego kabla, a nie na przykład z MacBooka. No ale okej, tyle tytułem wstępu. Otwórzmy sobie pierwszy raz te słuchawki. No one oczywiście nas tutaj nie zaskoczą, będą się chciały od razu nam połączyć i to w zasadzie z tego, co już widzę, robią z moim iPhone'em, także nie jest to żadna nowość. Niemniej coś, co w tym pudełku może was zadziwić, to to, że ta obudowa jest wodoodporna. To oznacza nie tyle, że możecie się kąpać z tym pudełkiem albo wejść z nimi do morza, bo na przykład zapomnicie sobie wyciągnąć, ale mają one tutaj certyfikat I P X cztery, w związku z tym są po prostu odporne na zachlapania czy jakieś takie przypadkowe zalania. Nie wiem, myjecie się i macie na przykład koło umywalki te słuchawki, to w takim przypadku nic nie powinno się stać, ale jak wejdziecie z nim pod prysznic, czy właśnie jak powiedziałem wcześniej na basen, to one są na mur beton już po prostu zalane. Ale powiem wam więcej, nawet nie trzeba robić takich ekstremalnych testów, ze względu na to, że ja często po siłowni wkładałem, nie wiem, spocone trochę te słuchawki, lekko wilgotne, rozumiecie, o co chodzi? I ja po prostu mam zepsute już te pudełko w AirPods Pro. Niestety tak się stało, że tutaj te styki na dole przy ładowaniu nie chcą do końca dobrze działać i raz mi się ładują te słuchawki, a raz niestety nie. Serwisowałem to, no i Państwo mi powiedzieli, że niestety to na gwarancji nie przejdzie, bo jest to zalanie czy uszczerbek mechaniczny. No i musiałbym wymienić sobie pudełko w tych słuchawkach i zaśpiewali mi pięćset złotych, chyba tyle, więc stwierdziłem, nie no dobra, nie jestem aż tak zdesperowany, wolę sobie jakoś tam częściej sprawdzać, czy dobrze one są włożone i tyle, no bo wydawać pięć stów za samo nowe pudełko raczej mija się z celem. Ale to tak na marginesie, ze względu na to, że tutaj najważniejsze są jednak te słuchawki. Zaraz je sobie odpalę, chwilę potestuję i będę wam chciał dać znać po prostu, jakie są moje pierwsze wrażenia, jak one działają. No i jak widzieliście, chwilę sobie potestowałem już te nowe słuchawki, odsłuchałem raptem kilka, kilkanaście utworów, w związku z tym też tutaj nie będę przesadzał z tym testowaniem. Na takie prawdziwe testy jeszcze przyjdzie czas w następnych dniach oraz porównanie do AirPods Pro. Natomiast wrażenia pierwsze są takie i zanim może skupimy się na dźwięku, to powiem wam, że mam odczucie, że one będą niestety dosyć mocno wypadać z ucha, zwłaszcza przy jakichś takich szybciej, bardziej dynamicznych czynnościach. Nie wiem, jak będziecie biegać, ćwiczyć na siłowni. Mam wrażenie, że to dobrze się niestety nie skończy bez jakichś dodatkowych właśnie Gumek, które będą dopasowywać Wam się do ucha, może nie dać rady to. Tutaj pojawia się wtedy pytanie, jaki jest sens kupować takie słuchawki, skoro i tak musicie je wyposażyć w gumki. Dobre pytanie. Niemniej jeśli chodzi o dźwięk, on jest na pewno lepszy aniżeli w AirPodsach drugiej generacji. To Wam śmiało powiem. Apple faktycznie tutaj się postarało, wzmocniło tak naprawdę te słuchawki, dodało zresztą dosyć dużo funkcji, bo jest ten dźwięk przestrzenny, jest też dosyć przyjemny bas, chociaż wydaje mi się, że w AirPods Pro jest on mocniejszy, jest on po prostu bardziej odczuwalny. Z drugiej strony tony średnie, wysokie grają tutaj naprawdę nieźle, do tego bym nie miał zastrzeżeń, ale w moim zdaniem one ogólnie grają gorzej od AirPods Pro, pod tym względem, że po prostu nie mają choćby A N C. W związku z tym, jeśli macie słuchawki z A N C i bez A N C, no to ciężko powiedzieć, żeby jakiekolwiek te słuchawki w podobnej kategorii cenowej, tak to porównajmy, wypadły lepiej. Oczywiście w AirPodsach Pro można wyłączyć na chwilę choćby ten A N C i sobie porównać to i wtedy wydaje się, że ten dźwięk jest bardzo podobny, ale mimo wszystko ten bas jakoś mi się bardziej podoba w AirPodsach Pro. Może to są takie pierwsze wrażenia na gorąco, więc jeszcze bym się do tego nie przywiązywał. No ale generalnie niestety, jeśli macie w podobnych pieniądzach słuchawki z A N C, które grają po prostu przez to lepiej i bez A N C, no to ja bym wybierał jednak te z A N C, co nie jest jakąś chyba zaskakującą odpowiedzią. To, że Apple je podkręciło, to nie ulega wątpliwości, chociaż na przykład nie dodali tutaj takiej funkcji jak Conversation Boost, czyli ta funkcja dla osób z jakąś niepełnosprawnością, która pozwala jakby podkręcić słyszalność rozmowy, jak z kimś rozmawiamy. To się przynajmniej niektórym osobom może przydawać. No i w tych słuchawkach tego nie uświadczymy, więc tu widać taki jakby element tego, że Apple pokazuje, no AirPodsy Pro to jest ich najlepszy produkt i jak chcecie mieć wszystko najlepsze, to je kupcie, a tutaj macie jakiś tam uszczerbek w tym produkcie. Mamy też dłużej działające te słuchawki na jednym naładowaniu, bo do sześciu godzin. Zobaczymy, jak to akurat wygląda w praktyce, chociaż Apple raczej nie przekłamuje z tymi estymacjami. Natomiast z drugiej strony jest tutaj też ten quick charge, w związku z tym pięć minut ładowania powinno starczyć na kolejną godzinę słuchania muzyki. W związku z tym, jak na przykład się spóźnicie i nie naładujecie tych słuchawek sobie przed treningiem, no to wystarczy poczekać te kilka minut i możecie iść biegać i wam to powinno wystarczyć na cały trening. Chociaż warto podkreślić, że na przykład to, co odróżnia te słuchawki od Beats Studio Buds, które wyszły też niedawno, to to, że mamy tutaj procesor od Apple, w związku z tym mamy możliwość przełączania się i automatycznego tak naprawdę łączenia z innymi urządzeniami do tego samego iClouda, bo tam niestety tej opcji dalej brakuje. Jest tutaj też kilka pomniejszych nowości, takich jak choćby to, że jest tu zaimplementowany czujnik wykrywania skóry, który ma polegać na tym, że jeszcze szybciej jakby on wykrywa nam te ucho, czy jak wkładamy tą słuchawkę, czy jak wyciągamy z naszego ucha, także są, można powiedzieć, takie bariery. No ale ogólnie odnosząc się do samych słuchawek, jakości brzmienia, czy tego, co oferują te i te słuchawki, no to te jednak będą z nimi wygrywać słuchawki AirPods Pro z tym A N C. Zresztą z drugiej strony, no uczciwie sobie powiedzmy, wydanie dziewięćset pięćdziesiąt złotych na słuchawki, które nie mają A N C w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, mam wrażenie, że jest to jednak trochę przepłacona sprawa. Te trochę to jest bardzo łagodne słowo, ze względu na to, że ja wielokrotnie w różnych materiałach, w których testowałem różne słuchawki, mówiłem, że jednak słuchawki kosztujące, ja wiem, pięćset, sześćset złotych, siedemset już powinny mieć takie A N C.
No a tutaj mamy słuchawki za prawie tysiaka i one go dalej nie mają. W związku z tym no tutaj takiej pozytywnej oceny na pewno ode mnie nie może być po prostu. Ale okej, jeszcze nie chcę skreślać tych słuchawek, potestuję sobie je w najbliższych dniach. Zrobię też chyba osobne porównanie nawet do AirPods Pro, żebyście mieli czarno na białym, jakie są różnice, żebyście po prostu dobrze podjęli swój wybór, ale myślę, że mimo wszystko większość osób będzie się decydowała na te słuchawki, bo tak po prostu jest lepiej. Natomiast jeśli chcielibyście kupić jakąkolwiek parę z tych słuchawek, to oczywiście możecie to zrobić w sklepach, do których linkuję w opisie tego filmu. Tam się po prostu dosyć często pojawiają promocje na produkty Apple, łącznie właśnie na AirPods Pro, więc można zaoszczędzić jakieś pieniądze. A gdybyście mieli jeszcze jakieś pytania co do tych słuchawek, chcieli, żebym coś przetestował, to też piszcie śmiało w komentarzach pod filmem. My widzimy się w następnym materiale. Do zobaczenia. Cześć!